Tymon, idziemy może na narty? Tak. No to chodź, idziemy. Chodź, ty jesteś już w kurtkę ubrany. Idziemy. Ui. Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Tymek, tu. Hania musi się przebrać w jakąś kurtkę. Słabe tutaj są te kurtki. O, ta jest ładna. A ty przebierz się w to, w to zielone. Chodź, idziemy dalej. Mm, wjedziemy sobie tym i weźmiemy jakąś nartę.
Ja jestem Tymek.
I ty wysiadasz. Bie- bierzemy deskę. Tylko a jest jakaś inna deska. Gdzie tutaj się deski wypożycza? Dobra, mm, nieważne. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Brum, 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 brum.
No.
Mm. Okej, jesteśmy. Chodź, Tymon. Tymon, ej ty dziadzie, oddawaj tą deskę, bo ona jest nasza, bo jest fajniejsza. Chodź, Tymon, odłóż tą deskę. Oddawaj. Mm, dawaj. Chodź, Tymon, jedziemy. Ty siadaj sobie tu.
A może, a może Tymon będzie mówny? E, nie.
Nie.
Mm, teraz jest moja kolej.
Mm, Tymon, nie płacz, bo będzie fajnie.
Czy płakać? Czy będziesz płakać? Bo chcę wrócić do domu.
Tymek, przecież jesteśmy tutaj, nie płaczemy. Nie wolno płakać, bo ja będę na ciebie zła i będę krzyczeć.
Okej, no właśnie. Mm. A!
Tymon, przestań płakać, bo ja chcę zjechać.
Nie, nie, nie.
Aaaa.
A, a.
Tymon, przestań, przecież nic ci się nie stanie. Siadaj.
No, no jeden. Siadam w moim biklu.
Mm, nie przepychajcie się przez kolejkę.
Nie.
Tymek nie chce zjechać. Tymek, dawaj, jedź.
Nie, nie. Nie.
Tymon, siadaj na to i zjeżdżaj, spuszczę cię. Zjeżdżaj, papa. Haha, teraz mogę sama zjechać. Ui, weźcie mi, zabierzcie te paluszki. Ui, jedziemy, ui, ui. Ui, ja jadę.
Mm. Ale super, ui. Ale fajowo, jedziemy jeszcze raz. Ale było fajowo, zakochałam się w tym miejscu.
Nie dam rady. Nie musicie się dać.
Ale chcemy babę.
Nie, tu nie można się dać.
Tu można, to jest do tego specjalnie, a ty tutaj chyba nie pracujesz, więc wypadaj, babo, do kościoła.
Nie mogę wypadać.
Ty, tu, y, i papę. Sorry. Tymek, chodź, idziemy zjechać jeszcze raz. Gdzie mi tutaj te paluchy? Pchasz, zabieraj palce. Mm, no i idziemy zjechać jeszcze raz. Ui, do góry. Tymon, a może pójdziemy na gofra?
Dobrze.
To chodź, idziemy.
Malutkie.
No, siadaj tutaj. Chcesz parówkę? Na patyku?
Tak?
To masz parówkę. A ja poproszę dwa gofry. Z czym chcesz gofra?
Trzy, trzy, pinduk mietanu kofla.
Okej, to już masz tu.
Okej. Niam, niam, była pizza.
Okej, ja poproszę jeszcze kawkę. Albo mm, bez kawki jednak. Gofra z bitą śmietaną. Bitą śmietaną. I czym? I borówką. Mm, pycha.
To była moja.
Nie, to była moja. Dawaj. No i zjadaj tą parówkę. E, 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 e.
Usiądź sobie na hamaku.
Usiadaj. I zjadaj parówkę. Będzie taka pyszna. Ja chcę piankę. Podgrzeję na dmuchnie. Siema! O matko, ale to jest gorące. Weźcie tam do ognia z powrotem.
To jest gorące.
<laughs> Ale smaczne. Niam, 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 niam. Mm.
Ej, to była moja.
Nie, ja chcę piankę. Ty ma... Ja zjem sobie też parówkę za ciebie.
Ej, to była moja.
Nic twoje nie było.
Ej, moje było.
Zabieraj to. A, dobra, idziemy do domu, bo ty dzisiaj grymasisz, musisz iść spać.
Ej, nie.
Mateusz chyba jest zmęczony. Chodź, idziemy przebrać Tymka w piżamę i Tymek idzie spać. Chyba Tymek nie ma piżamy. Gdzie Tymek ma piżamę?
Hmm.
Nie masz piżamy. To będziesz spał w kurtce. Mm. Jesteś bardzo zmęczony, rozłożę ci łóżko i idź spać.
Dałem.
Nie, masz iść spać, rozumiesz?
Nie, ja to tak.
Śpi, rozumiesz? Bo cię,
Nie rozumiem.
bo cię pobiję.
Hmm. Hmm. Ja, ja nie potrafię.
Ej, czemu ty się kąpiesz?
Muszę.
Nie.
Muszę. Do wanny. Do wanny.
Przestań, wracaj tu.
Aha.
Idziesz.
Aha, aha, jeden głupia.
Sam jesteś głupi, wracaj, mały, mały ty. Spać. Spanie. Spać idź. I nie mów tak o mnie, bo dostaniesz szlaban na szyję.
Nie ma szabanu.
Wracaj tu. Śpi. I trochę ciszej. Nie, no ja na serio. Ja nie zejdziesz z góry, nie zejdziesz z góry z łóżka, bo cię będę tutaj pilnować. Nie.
I rzecz, i rzecz góry, mamo. Rzecz góry.
Nie.
Haniu. Haniu, nie. Rzecz góry.
To idziesz do mamy do łóżka. I zaraz mama przyjdzie, a jak przyjdzie, to ci oklepie tyłek.
Nie.
Proszę włączyć kaloryfer, żeby ci było cieplej. Śpi. No. Mm. Mm. Teraz to na serio się na ciebie wkurzyłam. Zamykam cię w szafie.